Czym jest dla mnie mój znak to rak? Tak naprawdę, jeśli miałabym to określić najkrócej, jak tylko potrafię, powiedziałabym, że mój znak to rak to siła świadomego wyboru. Nasze zdrowie, a tak naprawdę całe nasze życie, to suma decyzji, które podejmujemy każdego dnia. Są to decyzje, które dotyczą różnych obszarów naszego życia. Odżywiania, tego, jak myślimy, jak czujemy, jak odpoczywamy, ale też tego, jak reagujemy na zmiany. Choroba nowotworowa też jest zmianą. Pytanie, czy możemy ją w jakiś sposób wykorzystać. Skoro medialnie i społecznie rak to coś, co jest kojarzone absolutnie najgorzej. Z bólem, cierpieniem, z osamotnieniem. Rak kreowany jako pewny zabójca sprawia, że wielu pacjentów traci nadzieję już na samym starcie. A spójrzmy na statystyki. Tak naprawdę na raka umiera jedna na cztery osoby, czyli nadal trzy na cztery nie. Okazuje się, że choroba nowotworowa odbiera pewne możliwości, ale daje kolejne. Pytanie tylko, jak je dostrzec i jak po nie sięgnąć. Tak naprawdę każdy chory zasługuje na to, żeby przeżyć chorobę nowotworową na swój własny sposób. Dlatego tak ważne jest, żeby dawać wsparcie na wielu płaszczyznach. Dlatego Centrum Onkodietetyki chce pokazywać, że z chorobą nowotworową możesz żyć inaczej. Wspieramy pacjentów nie tylko w kontekście fizjologicznym i metabolicznym, ale dajemy też narzędzia, które pozwalają na starcie z rzeczywistością. Chcemy pokazywać, że tak naprawdę chory onkologicznie w obliczu swojej śmiertelności może przewartościować swoje życie i dostrzec obszary tego życia, których wcześniej nie dostrzegał. Dlatego pamiętaj, to Ty decydujesz, jak żyjesz z rakiem. Wybierając odpowiednie wsparcie, poprawisz jakość swojego życia i swoich bliskich i spraw, byś to Ty wykorzystał raka tak, żeby odszukać nowe wartości w swoim życiu.